Witaj, duchu światła. Jeśli zostałeś poprowadzony do tej wiadomości, to nie był przypadek. Wszechświat, w swojej nieskończonej mądrości, wybrał właśnie ten moment, aby przekazać ważne objawienie Twojemu sercu. Coś zaczyna się manifestować w Twoim życiu w sposób niespodziewany, głęboki i przemieniający. Nowa obecność, nowa energia, młodsza, intensywna i pełna światła, zbliża się, a wraz z nią nadchodzi podróż pełna nauki, która może wstrząsnąć Twoimi fundamentami, zmienić postrzeganie świata i nadać nowy sens Twojej ścieżce. Kliknij lubię to, włącz dzwoneczek i zasubskrybuj kanał, aby ta wiadomość mogła dotrzeć do większej liczby dusz potrzebujących codziennego przewodnictwa, pokoju i duchowego ukojenia. Możliwe, że już to czujesz, niepokój unoszący się w powietrzu, subtelną intuicję, która dotyka Twojego serca. Jakby coś się zbliżało, coś innego, co budzi emocje, ale i pytania. Do Twojego życia wkracza młodsza osoba, niosąca nie tylko lekkość młodości, lecz także duchowe połączenie, które przekracza granice czasu, wieku, a nawet zrozumienia tych, którzy Cię otaczają. Dziś, do końca tej wiadomości, zrozumiesz, dlaczego ta obecność może być kluczem do głębokiej przemiany i dlaczego, nawet jeśli Twoja rodzina tego nie pojmie od razu, to to połączenie może być jednym z najpotężniejszych, jakich kiedykolwiek doświadczyłeś. Ta nowa osoba niesie ze sobą energię tętniącą entuzjazmem, ciekawością, świeżością, ale również starożytną mądrością. Nie daj się zwieść wiekowi. Często starsze dusze zamieszkują młode ciała. To istoty wysłane przez anioły, aby dotknąć serc przygotowanych, takich jak twoje. Pojawienie się tej duszy to odpowiedź na dawne prośby wypowiedziane w ciszy, modlitwy, pragnienia i tęsknoty, które być może zostały zapomniane, ale nadal żyją na duchowym poziomie. Ale co zrobić, gdy otoczenie nie rozumie? Gdy rodzina wątpi lub gdy pojawia się osąd? Najważniejsze to słuchać serca. Anioły nie dają błogosławieństw w połowie. Jeśli to połączenie się pojawiło, niesie ze sobą wyższy cel. I choć nie wszyscy są gotowi, by to dostrzec, to ty zostałeś wybrany, by poczuć, przeżyć i zrozumieć. Napisz w komentarzu.
Akceptuję tę wiadomość od aniołów, aby wzmocnić energię tego objawienia w swoim życiu. Gdy piszesz, potwierdzasz wszechświatowi, że jesteś gotów przyjąć. W czasach wątpliwości wiara jest największą tarczą. Anioły szepczą do serca, by iść z ufnością. Prawdziwa miłość, rzeczywiste połączenie dusz, wykracza poza to, co widzą oczy. Przekracza wiek, wygląd, osądy. Wykracza poza czas. Anioły pragną, byś wiedział, że ta nowa obecność może być potężnym narzędziem wzrostu duchowego, emocjonalnego, a nawet fizycznego. Możliwe, że ten nowy etap życia spotka się z oporem otoczenia. Ale każda prawdziwa zmiana wywołuje dyskomfort. To znak, że rodzi się coś nowego. A to, co teraz się buduje, jest silniejsze, lżejsze, bardziej połączone z najczystszą esencją. Pozwól sobie przeżyć to z odwagą i wdzięcznością. Ta osoba może sprawić, że spojrzysz na świat innymi oczami, przypomnieć ci o wartości małych rzeczy, obudzić entuzjazm, który był uśpiony. Może nauczyć, że życie to taniec dusz i że kiedy dwie z nich spotykają się w odpowiednim momencie, wszystko wokół się synchronizuje, nawet jeśli z zewnątrz wygląda to jak chaos. Młodość tej nowej duszy nie jest przeszkodą. To dar. To bodziec. To lustro witalności i światła. Jakby anioły zesłały nową szansę, by zacząć od nowa, znów kochać, znów zaufać. I choć zrozumienie nie zawsze nadejdzie od innych, akceptacja zaczyna się w tobie. Jeśli ta wiadomość dotyka twojego serca, napisz w komentarzu dziękuję, aniołowie, aby przypieczętować ten moment i pozwolić tej boskiej energii dalej płynąć. Z każdym krokiem wszechświat znajduje sposoby, by prowadzić cię po cichu. Ta obecność mogła być nieoczekiwana, ale została przygotowana. To w tych nieprawdopodobnych spotkaniach rodzą się największe nauki. Często to dusza rozpoznaje, zanim umysł pojmie. I nawet jeśli słowa nie wyjaśniają wszystkiego, wibracja między tymi dwiema duszami będzie dowodem na to, co się rodzi. Wyobraź sobie, że spotykasz kogoś, kto przyniesie nie tylko światło, ale też nową perspektywę na życie. Nawet jeśli inni nie zrozumieją tego od razu, zaufaj niewidzialnej mądrości, która kieruje najważniejszymi spotkaniami. Ta młoda osoba może być kluczem do otwarcia uśpionych ścieżek w twoim wnętrzu. Może być odbiciem tego, co na nowo budzi się w twoim duchu. Pamiętaj, anioły zawsze mają najlepszy plan.
Nawet gdy świat nie rozumie twoich wyborów, dzieje się coś głębszego. To, co nadchodzi, może być czystą wymianą energii, nowym sposobem patrzenia na życie. Prawdziwe połączenie może pojawić się wtedy, gdy najmniej się go spodziewasz, przynosząc światło każdej części twojej ścieżki. Obecność tej duszy to początek nowej podróży. Różnice wieku mogą wydawać się przeszkodą, ale dusza nie zna granic. Teraz jest czas, by zaufać niewidzialnemu. To, co się objawia, jest bezpośrednią odpowiedzią na modlitwy wypowiedziane w chwilach samotności i poszukiwań. Każdy krok będzie prowadzony, każda wątpliwość oświetlona. Nowa energia, która się zbliża, niesie obietnicę odnowy, wzajemnej nauki i szczerej, duchowej wymiany, która wyniesie obie dusze na wyższy poziom. Nie istnieje wiek dla nowego początku. Nie istnieje logika dla boskiej synchronizacji. Gdy wszechświat łączy dwa szlaki, wszystko co prawdziwe objawia się w ciszy. To połączenie przynosi potrzebny impuls, by ruszyć naprzód z większą odwagą, by znów uwierzyć, by przełamać dawne ograniczenia. Nawet jeśli umysł wątpi, serce rozpozna prawdę i będzie wiedziało, jak przyjąć to, co przychodzi z czystością. Każdy szczegół tego nowego związku jest prowadzony przez niebiańskie dłonie. Nawet jeśli oczy świata nie rozumieją, dusza już rozpoznała. Młodość, która się zbliża, niesie siłę, radość, odwagę. A mądrość już obecna w twoim wnętrzu będzie fundamentem, na którym ta relacja może rozkwitnąć w harmonii i z celem. Pozwól sobie żyć tą nową fazą bez lęku, z oddaniem i wiarą. Jeśli ta wiadomość przyniosła ci światło, kliknij lubię to, włącz powiadomienia i zasubskrybuj kanał. Dzięki temu więcej osób może otrzymać ten duchowy komfort i błogosławieństwa, które anioły codziennie zsyłają. Nawet jeśli początek tej podróży wydaje się samotny, nigdy nie jesteś sam. Anioły idą u twego boku, oświetlając każdy krok, wzmacniając decyzje i szepcząc mądrość w każdej chwili. Droga może być nowa, ale przeznaczenie już zostało pobłogosławione. Zaufaj znakom, przyjmij błogosławieństwa i pozwól duszy być prowadzoną przez światło. Niech błogosławieństwa aniołów spłyną teraz na twoje życie. Niech pokój zagości w twoim sercu. Niech boska mądrość prowadzi każdy twój krok, a światło nigdy nie zgaśnie na twojej drodze. Amen.